Cześć. Piękne słoneczne południe styczniowe. Można już coś powiedzieć o uzyskach tego wynalazku. Max, co widziałem na falowniku, to jest nieco ponad 4 kW w danej chwili. W tym momencie jest jakieś tam 3,8 niecałe. Spróbuję jako przebitkę wrzucić zrzut, tak jakby nagranie ekranu z telefonu z aplikacji, jeśli mi się to uda. Średnio w styczniu produkcja wychodzi jakieś 6 kWh dziennie, ale większość dni była po prostu straszna pogoda, mgły, brak słońca i tak dalej. Także jest około 55 kWh naprodukowane do dzisiaj, do 9 stycznia, do południa. Przez 9 dni stycznia to wychodzi tam średnio około 6 kWh. Jest 18 paneli po 375 W bodajże, zaraz zerkniemy, tak mi się wydaje. Tak, 375 W każdy. Instalacja ma w takim razie 6, 6,5, 6,7, 6,7 około kilowata. No i tyle. Wychodzi, mówię, zaraz spróbuję przebitkę dać z aplikacji. Od dosłownie kilkuset wat dziennie do tam około 6, więcej 6, kilkunastu, niecałych 20 nawet, jeśli dobrze pamiętam, kilowatogodzin. Także na tą chwilę do 9 stycznia mam wyprodukowane 55 kWh. Także uważam, że to jest całkiem dobry wynik jak na 6,5 kW instalację. Jest zapięte w jednym stringu 18 paneli.